Dzień dobry.
Dzień dobry.
Welcome. Buenos dias for everybody. That's all I know. Good morning, everybody, and welcome to Wednesday, the fourth day? I don't know. I'm lost.
Więc witam w środę. Wydaje mi się, że to czwarty dzień, ale trochę gubię czas.
My thought that I want to share today was something really simple.
Moja myśl na dzisiaj, którą chciałbym się podzielić, jest bardzo prosta.
It was when Marcin yesterday was talking about, he said, I'm going to go back to the beginning of the story.
Więc to kiedy Marcin wczoraj mówił o tym powrocie do początku historii
And he started talking about the creation.
i zaczął mówić o stworzeniu.
And he said, do you realize it wasn't until God created the animals, the fish, the animals and the fish in the sea,
Więc kiedy Bóg stworzył stworzenia,
yeah, that he started to bless them.
więc wtedy zaczął je błogosławić.
And it something so simple, was like, it really struck me very deeply. And he said, do you realize that God gave everything to us, the universe, everything to us?
Więc to mnie tak uderzyło, tak, że to takie proste, że Bóg dał nam wszystko tak naprawdę.
And then I thought, well, why do I live my life as if at times I have nothing?
I czemu ja miałem taką myśl, dlaczego ja żyję, tak jakbym nie miał niczego?
And I really felt yesterday that God whispered that to remind me, look what I've given you, my love for you, everything.
I miałem wrażenie, że to taki był szept w moim uchu wczoraj, że Bóg mi przypomina, mówi, że zobacz, dałem ci wszystko.
And that to me was just everything yesterday. Something really simple that God was blessing us, blessing everything that he created. And he, as Marcin said to me later, he said, God even Stooped down into the mud to create us.
I to tak naprawdę ta prosta myśl dotknęła mnie wczoraj właśnie, że Bóg błogosławi nas tak jakby zawsze i wszędzie. I jak rozmawialiśmy później z Marcinem jeszcze, że Marcin tak powiedział, że nawet sięga do błota, żeby nas stamtąd wyciągnąć.
And what did we have to do for it?
A co my musimy zrobić?
Nothing.
Nic.
And here we are in Smolany this week, listening to God's word, how he's coming close to us, and all we had to do was come. That's all we had to do.
I my teraz jesteśmy w Smolanach, tak? I jedyne tak naprawdę, co musieliśmy zrobić, to przyjechać. I teraz możemy słuchać tego, co Pan Bóg dla nas ma, jak chce nas bliżej.
So I'm just thankful for God that he's reminding me of how he made me, what he's done for me, and blessing me through this time.
I jestem bardzo wdzięczny dla Pana Boga za to, że przypomina mi, ile dla mnie zrobił, ile dla mnie dał i tak naprawdę jak bardzo mnie błogosławi.
Thank you.
Dziękuję.
Dzień dobry. Cześć, hej. Nie zgadzam się z Noelem. <laughs> Ale tylko co do pierwszej części, którą zaczął, czyli że tylko tyle potrafi powiedzieć w obcych językach. Obserwowałem Noela dzisiaj na mszy, jak pięknie śpiewał po polsku i sobie myślę, jakbym go spotkał pierwszy raz, na pewno by nie powiedział, że jest Anglikiem. <laughs> Także osoby umiejące czytać z ruchu warg na pewno by zrozumiały, co Noel śpiewa albo mówi. Więc na pewno wczoraj Noel dostał dar języków, o który się modliliśmy. <laughs> I co chciałem powiedzieć a propos mojego takiego odczucia. Często w sobie mam pewne walki, pewne sprzeczności próbują się szarpać we mnie. I wczoraj na uwielbieniu właśnie takie coś doświadczyłem na samym początku. Pewnych takich oporów przed jakby zawierzeniem Bogu tego, co wczoraj zawierzaliśmy, tak? Swojego życia i tak dalej. I czym chciałbym się z wami podzielić, to jest takie krótkie, może nie wiem, czy mogę nazwać świadectwo, ale takie doświadczenie, że tak jak Ewa powiedziała, Bóg daje nam pewne narzędzia i Bóg daje nam też wiedzę po to, żebyśmy ją wykorzystywali w życiu. Ja starałem się wczoraj wykorzystać to narzędzie i wiedzę a propos właśnie tego mojego oporu przed przyjęciem tego, co Bóg wczoraj miał dla nas, tak? Bo sobie myślę na przykład o modlitwie językami, o darze językami.
Jak Ewa mówiła właśnie o tych językach, żebyśmy teraz zaczęli modlić się językami, to jakbym już szczękościsku dostał, nie? I mówię, no nie, nie będę, nie dam rady tego zrobić, nie? I taką miałem bitwę w sobie i w końcu taką może siłą decyzji powiedziałem sobie, dobra, wstaję. I to było takie najpierw... Oglądaliście Kevina samego w domu, tak? <laughs> I tego jednego złoczyńcę. Tak. To on tak mamrotał, to ja wczoraj tak zacząłem. Aż w końcu, wiecie co? To, że otworzyłem usta, puściło, tak? Puściło, uwolniło się uwielbienie we mnie, uwolniła się modlitwa we mnie. I co zauważyłem, że od razu moje myśli Bóg przekierował nie na to, czego ja nie mogę w sobie przełamać, czy z czym ja w tym momencie sobie na przykład nie daję rady, tylko przekierował moje myśli na inne osoby. Zacząłem zauważać osoby naokoło, za które po prostu Bóg mówił, idź się za niego pomódl, tak? I to bardzo szybko zmieniło atmosferę we mnie, bardzo szybko zmieniło atmosferę takiego jakby zacięcia w atmosferę uwielbienia i modlitwy za innych ludzi. Także tyle chciałem się z wami podzielić.
A ja z góry przepraszam, jeśli nie dam rady, ponieważ mam serce w takim miłosnym uścisku. Wiecie, spróbuję wam ten uścisk wytłumaczyć, ale to jest to uczucie, które towarzyszy mi od wczorajszego wieczoru, kiedy zaśpiewaliśmy pieśń Święty na zawsze. Wiecie, ja ogólnie nie mam problemu z epitetami, z zasobem słownictwa, ale nie jestem w stanie nazwać tego uczucia, które się pojawiło we mnie wobec myśli, że Bóg jest święty na zawsze. Była to dla mnie tak ogarniająca myśl, tak onieśmielająca, ale też tak miłosna, wiecie, że to nie chodzi o jakieś moje niezałatwione sprawy, że nie chodzi o moje prośby, moje problemy. W ogóle o to nie chodzi. Chodzi o to, że On jest święty na zawsze i ta myśl po prostu tak wibruje w moim sercu od wczoraj, że pada jakiekolwiek jedno hasło dzisiaj, które przywołuje mi na myśl Bożą obecność i ja po prostu jestem już na miękkich nogach. I chciałam wam powiedzieć, że jest to chyba jedno z niewielu takich pierwszych, bardzo intensywnych odczuć w moim życiu onieśmielenia świętością Boga. Tego, że On jest święty na zawsze i moje stawanie przed Nim po prostu jest takie, święty na zawsze po prostu.
Oddaję głos Karolinie.